Często się zdarza tak, że firmy utylizują powiedzmy jakieś odpady opakowaniowe z własnym logo. Nie zastanawiają się nad tym, w jaki sposób to jest, jak wygląda ten proces utylizacji. No, przyjmuje to jakaś firma, zabiera, wyjeżdża i już ich to nie interesuje. A są to też częste przypadki, nawet można powiedzieć, jest to taka trochę plaga, że te opakowania gdzieś trafiają na rynek w jakichś nielegalnych procederach z innym produktem w środku albo w drugą stronę. Utylizowany jest produkt, który gdzieś tam nie spełnia jakichś norm, wrócił z rynku, jest przepakowywany gdzieś tam w nielegalnych procederach do innych opakowań, po prostu sprzedawany jako pełnowartościowy produkt.